Co tu wisi w ogóle?
A8 w longu, 16 rok. Auto przyjechało z dwoma problemami.
No.
Pierwszy problem: odpadający przód.
Odpadający przód?
Opadający.
A, opada.
Jest tutaj opadający.
<laughs> Okej.
Jest zawieszenie pneumatyczne. Po kilku godzinach opada ci przód, czyli jest nieszczelność w zawieszeniu pneumatycznym. Teraz tak, była gdzieś tam już wstępna diagnoza postawiona. <clears throat> Wymieniony był rozdzielacz pneumatyczny, niestety pudło. Okazało się, że poduszka lewego przedniego amortyzatora była nieszczelna. I tutaj powietrze uciekało.
Mhm.
Amortyzator wymieniliśmy. Zawieszenie nam nie opada.
Jakie to koszty w ogóle są? Bo to istnieje chyba taki mit, że to jest...
Oryginał 8000 zł.
Uuu, no to to nie jest mit.
No, nie jest tanie.
<laughs> To jest fakt. Dużo kosztują.
Słuchaj, ale od 2016 roku pierwszy amortyzator, pierwsza awaria.
A, no to w sumie tak.
Także trochę lat przejeździło.